On nie oczekuje Twojej siły. On oczekuje Twojej zgody. Oto stoję u drzwi i kołaczę. Jeśli kto posłyszy mój głos i drzwi otworzy, wejdę do niego i będę z nim wieczerzał. Duchowe życie nie zaczyna się od wielkich deklaracji. Zaczyna się od otwarcia drzwi, od wypowiedzenia Bogu prostego: wejdź, zostań. Ucz mnie żyć. Zacznij od modlitwy, od oddechu, od ciszy, w której pozwolisz Bogu mówić. Oddaj Mu wszystko i pozwól się poprowadzić ku życiu, które On dla ciebie przygotował, nie z lęku, ale z miłości. Boże, przebudź moją duszę, obudź mnie z letargu, z rezygnacji, z duchowego smutku. Przebacz mi, że spałem, że przestałem czuwać, że zapomniałem, jak wygląda życie z Tobą. Naucz mnie ufać, gdy nie widzę. Daj mi siłę, by żyć nie dla przetrwania, ale dla Ciebie. Wypełnij moje serce Twoim światłem i poprowadź mnie do życia, które przygotowałeś. Spraw, bym nie cofnął się w ciemność. Spraw, bym żył. Naprawdę żył. Amen. Teraz zamknij oczy. Weź głęboki oddech. Pomyśl o wszystkim, co dziś usłyszałeś. Powiedz w ciszy serca: Panie, chcę żyć, chcę obudzić się. Ty jesteś moim światłem. Wyobraź sobie, że Jezus stoi przy tobie w blasku poranka. On wyciąga rękę. Nie musisz rozumieć wszystkiego. Wystarczy, że zaufasz. Pozwól Mu poprowadzić cię do życia, które nie tylko